Jezus Chrystus jest kapłanem, nauczycielem i pasterzem. Kiedy się to powie, już się jasno wskaże, jakie są priorytety w pracy każdego księdza. Naszym pierwszym zadaniem i obowiązkiem jako księży jest stawać dzień po dniu przed ołtarzem, aby umożliwić naszym wspólnotom parafialnym uczestniczenie w tym największym ze wszystkich wydarzeniu, którym jest ofiara mszy świętej. Rola kapłana jest podstawowa i zasadnicza. Nigdy nie jesteśmy bardziej sobą, niż kiedy stoimy przy ołtarzu, przewodnicząc eucharystycznemu obrzędowi naszych wspólnot. Jako nauczyciele mamy za zadanie przekazywać i szerzyć Słowo Boże. Nasze głoszenie wiary musi żyć, dociera do innych proporcjonalnie do tego, w jakim stopniu przyswoiliśmy je sobie. Z ust naszych powinno rozbrzmiewać nie tylko Słowo, bo to Słowo Boże, które znajdujemy w pismach, lecz także Słowo od Boga płynące z serca napełnionego doświadczeniem Boga w nas samych. Jako pasterze mamy za zadanie dbać o tych, którzy są powierzeni naszej pieczy, pomagając zranionej ludzkości w jej pielgrzymce wśród komplikacji i trudności współczesnego życia. Musimy prowadzić lud Boży w podejmowaniu odpowiedzialności za niesienie Ewangelii ludziom świeckim nieznającym i nieuznającym Boga. Uzdrawiająca dłoń, którą możemy wyciągnąć do tych, którzy są na równi z nami, słabi, niezaradni, to miłująca dłoń Chrystusa. Słowa, jakie wypowiadamy, gesty, jakie czynimy, to Jego słowa, Jego gesty przekazywane przez nas. Jedyne kapłaństwo to kapłaństwo Chrystusa i ono zostało nam powierzone. Lud Boży powinien w nas widzieć ikonę, czyli obraz Chrystusa, najwyższego kapłana. Nasze dłonie mają do czynienia z Jego świętymi realiami. Nasze usta głoszą i objaśniają Jego święte słowo. Czyż możemy bez względu na warunki, w jakich się znajduje Kościół w danym momencie historii, kiedykolwiek zwątpić w godność, która jest nam nadana przez wyświęcenie? Czy możemy zlekceważyć wielką odpowiedzialność nałożoną na nasze barki? Przebacz mi, Panie, moje błędy i niedociągnięcia, ale mam głęboką świadomość, że posługujesz się mną według własnej oceny i wbrew mnie samemu. To daje pociechę, ale proszę Cię, daj mi serce kapłana, zwłaszcza takie serce, które rozumie, co znaczy prawdziwa miłość, miłość Boga i miłość ludzi.
żeby mógł być wspomożony w przełożeniu tej miłości na czyn i na służenie innym. Żaden ksiądz nigdy nie będzie w stanie w pełni zrozumieć znaczenia władzy nadanej mu przy wyświęceniu. Po pięćdziesięciu latach kapłan powinien odprawiać codzienną mszę z jeszcze większym uszanowaniem i uwagą. Jego wierność i codzienne rozmyślania powinny odsłonić przed nim skarby zrozumienia, o których nie mógłby marzyć jako młody ksiądz. Czy może istnieć większy przywilej jak odprawianie mszy świętej przez pół wieku? Jaki może być wspanialszy obowiązek dla księdza niż zasiadanie w konfesjonale tydzień po tygodniu i mówienie zatroskanym i udręczonym duszom: ja odpuszczam Tobie grzech w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Co może dorównać głębokiej satysfakcji niesienia pociechy chorym i umierającym i umacniania ich ostatnim namaszczeniem? Są to wielkie akty, ale często nie widzimy jasno skutków tego, co czynimy. Oto dlaczego kapłan musi być człowiekiem wiary. Może on być człowiekiem wiary o tyle tylko, o ile jest człowiekiem modlitwy. To modlitwa utrzymuje żywą wiarę i przez wiarę kapłan pogłębia swą ocenę tajemnicy Boga, jaką jest system sakramentów. Żaden kapłan, spoglądając wstecz, nie może odczuwać pełnej satysfakcji, ponieważ jest świadomy wielkości i godności powierzonych sobie zadań. Wierność, jedna z najpiękniejszych cech każdego człowieka, jest cechą zasadniczą przy naśladowaniu Jezusa Chrystusa. Sprawia, że trwamy przy Nim, chociaż idziemy po wybojach, a droga nie zawsze jest widoczna. Jest nam pomocna, aby odpowiedzieć na Jego wezwanie: pójdź za mną. Tak jak potrzebujemy wiary, aby rozpoznać i ocenić wielką godność kapłaństwa, tak samo potrzebna jest wiara, aby trwać przy naszym Panu. Ta właśnie wiara, to zaufanie, które jest nadzieją, one dają kapłanom w ciągu całego życia natchnienie do miłości ludzi i im służenia. Kościół ma obowiązek pielęgnowania, pielęgnować powołania, zachęcać mężczyzn i kobiety do podjęcia życia religijnego i nakłaniać mężczyzn, aby rozważyli możliwość powołania do stanu kapłańskiego. Tak wiele da się powiedzieć o stanie kapłańskim, powołaniu do życia zakonnego. Nigdy nie przestaję się zdumiewać i zachwycać tym najdziwniejszym z powołań, wezwaniem Lewiego, który został Mateuszem. Był on celnikiem, człowiekiem, który już z racji swego zawodu nie zachowywał ścisłych przepisów swego narodu i swojej religii. Był odszczepieńcem i chciwcem. Wszystko przemawiało przeciw niemu, a jednak Pan nasz powołał go, okazując całkowitą swobodę, jaką ma Bóg.
Nie powołuje dlatego, że napotkał cnotę. Powołuje i tworzy cnotę w tych, których sam wybiera. Był to nader niezwykły wybór, podkreślający prawdę słów świętego Jana. Nie wyście mnie wybrali, ale ja was wybrałem. Tak więc powołanie jest zawsze sprawą wyboru przez Boga. Musimy przekazywać młodym tę nadzwyczajną rzecz, do której mogą być powołani. Co to znaczy stać przy ołtarzu i trzymać w rękach ciało i krew Pana naszego? Kiedy kapłan mówi, to jest ciało moje, to jest moja krew, mówi o powiązaniu z Chrystusem, które ma bardzo specjalny charakter. Głębokie znaczenie, wciąż jeszcze wymagające pełnego wykrycia, posiada rola księdza jako szafarza sakramentów, jako kanału, przez który płynie boskie życie. W naszym kraju zawsze był i jest specjalny stosunek sympatii i zaufania między księdzem i ludźmi. Wytworzył on się w czasach wspólnego niebezpieczeństwa i trudności. Rodzice i nauczyciele swoim stosunkiem do biskupa i księży pomagają w przekazywaniu tej pięknej tradycji sympatii i szacunku dla duchowieństwa. Wiele rzeczy jest ważnych w powołaniu. Po pierwsze, ono da- jest darem i jest ono darem od Boga w odpowiedzi na modlitwę. Bardzo często jest to modlitwa osoby nieujawnionej, być może żyjącej samotnie, cierpiącej i odczuwającej swą samotność, ale modlącej się za księży i za osoby związane z Kościołem. Drugą ważną sprawą dla zaszczepienia powołania jest bez, bez żadnej wątpliwości rodzaj życia prowadzonego w rodzinie. Pierwsze lekcje modlitwy nie odbywają się w seminarium lub nowicjacie, otrzymuje się je w domu. Trzecim ważnym czynnikiem jest szkoła, która odgrywa bardzo ważną rolę. Jej wpływ polega na tym, nie tyle na tym, co się dzieje podczas właściwych lekcji poświęconej nauce religii, ile raczej na oddaniu nauczycieli. Modlitwa, rodzina i szkoła to ważne czynniki, dzięki którym nie ustanie napływ kandydatów do seminariów duchownych i do nowicjatów. Jednocześnie musimy być świadomi, że wezwanie od Boga przychodzi do jakiegoś Mateusza czy do jakiejś Marii Magdaleny niespodzianie i mimo przeciwności. Wahamy się w drodze, doświadczamy zesztywnienia i potłuczeń spowodowanych przez naszą przeszłość i nasze upadki. Jedyną rzeczą pomocną, jedyną rzeczą możliwą jest usiąść czy uklęknąć i wpatrywać się w krucyfiks, obraz Chrystusa umierającego na krzyżu. Żadne słowa nie zastąpią rzeczywistego doznania bliskości z tymi, którzy są cierpiący. Trzeba prawdziwej wiary, aby móc powiedzieć to, co powiedział święty Tomasz Morus. Nic się nie może zdarzyć poza wolą Boża, Bożą, a ta zaprawdę będzie najlepsza.
Droga młodzieży, to co powiedziałem, to stanowi wyjaśnienie, dlaczego w Kościele dzisiejszym jesteście nadzieją jutra. To jest największy wkład, jaki możecie wnosić w, na, w waszym życiu, przepowiadać światu Chrystusa. Jak zamierzamy to czynić? Przez modlitwę. Będziecie posiadać Chrystusa i będziecie mogli przepowiadać Go innym. Poprzez modlitwę. Kiedy już raz zaczniemy się modlić, kiedy już zaczniemy odkrywać Chrystusa, wtedy pragniemy mówić o Nim innym ludziom. Chcemy szerzyć dobrą nowinę. Ta chęć jest czymś naturalnym. Zyskujemy poczucie misji. Modląc się, poznając Pana naszego, będziemy zdolni do odczytywania znaków czasu, mianowicie tego, czego Bóg zdaje się żądać od nas w czasach dzisiejszych, w naszym społeczeństwie. Ludzie często, ludzi często odstraszają żądania tak wielkie jak jedność chrześcijan i pokój. Jest tylko jeden sposób udzielenia odpowiedzi. Robić to stopniowo. Musimy zacząć od wytwarzania jedności chrześcijan w najbliższym otoczeniu, wśród swoich przyjaciół, gdziekolwiek się znajdują. Podobnie musimy zacząć pracować dla pokoju. W miejscu pracy, w domu, w różnych zgrupowaniach. Życie na ziemi jest okresem zaprawy, porą przygotowania, kiedy się uczymy sztuki kochania Boga i bliźniego naszego. Ostatecznie poło- ostateczne połączenie się z tym, co jest najukochańsze, połączenie z Bogiem, to chwila zachwycenia, niekończące się teraz, pełnego szczęścia. Ta wizja wywoła w nas uczucie zdumienia, podziwu i radości, które się staną naszą wiekuistą modlitwą pochwalną. Po to jesteśmy stworzeni.